Wystawienie własnego zespołu w Formule jeden to nie jest łatwa sprawa. Trzeba zebrać fundusze, sponsorów, ekipę utalentowanych ludzi oraz zbudować konkurencyjny samochód. Historia Formuły jeden zna wiele przypadków osób, które próbowały założyć własną ekipę, zbudowały nawet samochód, ale samochód ten z jakiegoś powodu nigdy na żadnym wyścigu Formuły jeden się później nie pojawił. Zapraszam Was więc na materiał, w którym przedstawię Wam cztery bolidy Formuły jeden, które nigdy nie wzięły udziału w żadnym weekendzie wyścigowym. Na początku lat sześćdziesiątych założyciel firmy Alpine był bardzo zainteresowany wejściem do Formuły jeden. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku zapoznał firmę Renault z projektem, ale Renault wskutek konserwatywnego podejścia odmówiło wsparcia i zespół nie powstał. Zdeterminowany właściciel Alpine postanowił bez wsparcia Renault stworzyć bolid i wystawić własną ekipę. Prace trwały kilka lat, a model Alpine A trzysta pięćdziesiąt został w końcu zbudowany w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym. W bolidzie, bez zgody Renault, użyto trzylitrowej jednostki Renault Gordini V osiem. Problemem tego silnika była jednak jego niedostateczna moc. Jednostka generowała jedynie trzysta dziesięć koni mechanicznych. Dla porównania silniki Ferrari i Matry z tamtego okresu generowały aż czterysta dwadzieścia koni. Projektanci zdawali sobie sprawę, że aby auto było konkurencyjne, braki w mocy muszą nadrobić aerodynamiką oraz lepszym zawieszeniem. W bolidzie zaimplementowano autorskie rozwiązanie głównego projektanta Richarda Boulot, którym było tak zwane płaskie zawieszenie. Zawieszenie to dzięki odpowiedniemu ułożeniu i zamocowaniu wahaczy pozwalało na stałe utrzymanie kół prostopadle do podłoża, niezależnie od nachylenia nadwozia samochodu. Zawieszenie to nie tylko sprawiało, że samochód bardzo dobrze się prowadził, ale sprawiało także, że hamulce mogły działać dużo efektywniej. Pierwszy test Alpine A trzysta pięćdziesiąt miał miejsce w drugiej połowie kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku na torze testowym Michelina. Za kierownicą usiadł Mauro Bianchi, który ścigał się dla Alpine w wyścigach długodystansowych. Po zakończeniu jazdy w bolidzie wprowadzono drobne poprawki, ale ekipa była zadowolona z rezultatów i postanowiła kontynuować rozwój samochodu. Kolejne testy odbyły się na torze Zolder oraz Zandvoort. Mauro Bianchi po zakończeniu jazd na Zandvoort stwierdził, że czasy, które uzyskał podczas testu, zapewniłyby mu miejsce w środku stawki. W związku z tym ekipa postanowiła oficjalnie wystawić swój samochód do wyścigu Formuły jeden. Auto zostało zgłoszone do Grand Prix Francji. Zespół chciał w ten sposób udowodnić swoją wartość oraz wymusić na Renault stworzenie konkurencyjnego silnika w miejsce słabej jednostki Renault Gordini. Niestety Renault zareagowało bardzo negatywnie. Na wieść o zgłoszeniu bolidu do wyścigu francuska firma zabroniła użycia silnika Renault Gordini.
Przyczyną decyzji Renault były obawy o wizerunek marki, związane oczywiście ze słabymi osiągami tej jednostki napędowej. W związku z tą sytuacją zespół Alpine wycofał się z udziału w wyścigu. Ostatecznie auto Alpine A trzysta pięćdziesiąt ponownie nie zostało już nigdy zgłoszone, a samochód został zniszczony kilka miesięcy później i pozostały z niego tylko koła oraz fragment nadwozia. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku były kierowca wyścigowy Lamberto Leoni postanowił założyć zespół Formuły trzy tysiące. Ekipa First Racing już w pierwszych sezonach startów notowała całkiem niezłe wyniki. Zachęcony niezłymi osiągnięciami, Leoni postanowił, że wystawi bolid w Formule jeden. Do napędu samochodu użyto silnika Judd V osiem, a podstawowym kierowcą ekipy miał zostać Gabriele Tarquini. Samochód był gotowy na przełomie lat tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem i tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. Zanim jednak ruszył sezon Formuły jeden, auto wziął udział w Formula One Indoor Trophy. Podczas tych zawodów zespół First Racing odkrył jednak bardzo poważny problem z ich bolidem. Nadwozie auta miało wadę produkcyjną spowodowaną błędem temperaturowym w autoklawie, co spowodowało, że konieczne było zbudowanie drugiego egzemplarza. Oczywiście było już zbyt późno, aby zdążyć z nowym nadwoziem na pierwszy wyścig sezonu, wobec czego inżynierowie musieli znaleźć jakieś inne rozwiązanie. Nadwozie postanowiono wzmocnić poprzez wtrysk specjalnego materiału o nazwie Redus czterysta dziesięć N A. Co ciekawe, auto zdołało przejść obowiązkowe przedsezonowe testy zderzeniowe F I A, jednak użycie materiału do wzmocnienia nadwozia miało swoją cenę. Samochód okazał się być bardzo ciężki. Zespół nie chciał wystawiać bolidu, co do którego wiedzieli, że jest kompletnie niekonkurencyjny i będzie ciągnął się w ogonie stawki. Nowe nadwozie natomiast byłoby gotowe dopiero po wielu miesiącach. W związku z tą sytuacją zespół postanowił wycofać się ze zmagań jeszcze przed startem sezonu i bolid ekipy First Racing nigdy nie wziął udziału w żadnym wyścigu Formuły jeden. To drugie nadwozie zostało później sprzedane Ernesto Vicie, który wykorzystał je w swoim zespole Life Engineering, który to startował w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Jeżeli śledzicie wyścigi Formuły dwa i Formuły trzy, to pewnie doskonale kojarzycie zespół D A M S. Zespół został założony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, a przez lata oprócz F dwa czy F trzy ścigał się także w Formule trzy tysiące. W połowie lat dziewięćdziesiątych ekipa postanowiła, że spróbuje wystawić zespół w Formule jeden. W tym celu nawiązali oni kontakt z brytyjskim konstruktorem Reynardem, który miał spore doświadczenie w konstruowaniu bolidów niższych formuł oraz bolidów do serii IndyCar. Budowa bolidu rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, jednak postępy mocno się opóźniały z powodu ograniczonych funduszy.
Zespół miał problem ze znalezieniem sponsorów ze względu na to, że w Formule jeden istniały już wtedy dwie francuskie ekipy, Ligier i Larrousse. Ponadto postępy w pracach nad samochodem zostały mocno zakłócone przez tragiczne wypadki Senny i Ratzenbergera podczas Grand Prix San Marino, po których zmieniono przepisy techniczne w trakcie trwania sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku bolid Dams G D zero jeden był już na ukończeniu. To spowodowało, że do firmy zgłosił się Gerard Larrousse. Jego zespół w Formule jeden przeżywał spore problemy finansowe. Ekipa nie radziła sobie z budową samochodu na rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Larrousse rozpoczął negocjacje z Damsem, od którego chciał zakupić model G D zero jeden i wystawiać go w ramach swojej ekipy. Negocjacje zakończyły się jednak fiaskiem. Dams odmówił Gerardowi Larrousse'owi, a zespół Larrousse w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym w ogóle nie wystartował. Kilka miesięcy później, latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, Dams dokonał oficjalnej prezentacji bolidu na torze Circuit de la Sarthe. Samochód przybrał barwy niebieskie, białe i żółte i znalazły się na nim naklejki koncernu Elf. W tym czasie niestety nadwozie było już przestarzałe i niezgodne z aktualnymi przepisami technicznymi, jednak inżynierowie zespołu byli przekonani, że przy odpowiednich nakładach finansowych są w stanie odpowiednio je zmodyfikować. W październiku tego samego roku Eric Comas i Jan Lammers przetestowali samochód na torze Paul Ricard. Auto było jednak bardzo powolne, wyniki testu były niezadowalające. Dams starał się o zebranie odpowiedniego budżetu, aby zmodyfikować samochód i wystawić go w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, ale starania te się nie powiodły. Dams nie zgłosił samochodu na tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty rok. Ekipa miała jeszcze nadzieję o zgłoszeniu się do F jeden rok później, ale ze względu na brak pieniędzy oraz starzejący się z każdym rokiem coraz bardziej model G D zero jeden, pomysł wystawienia zespołu Formuły jeden ostatecznie upadł. Jedyny wyprodukowany model bolidu G D zero jeden aktualnie można podziwiać w fabryce Dams. Dokładnie w tym samym okresie co francuski Dams, japońska firma Dome również próbowała wystawić zespół w Formule jeden. W połowie lat dziewięćdziesiątych Dome było już doświadczoną firmą, jeżeli chodzi o budowę bolidów jednomiejscowych. Od wielu lat ścigali się oni w japońskiej Formule trzy tysiące. Mistrzostwo tej serii w ich bolidzie zdobył między innymi Marco Apicella w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Pracę nad bolidem Formuły jeden rozpoczęto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Samochód miał być napędzany silnikami Mugen Honda, których w tamtym czasie używał w F jeden zespół Ligier. Pomysł, aby użyć właśnie tych silników, uruchomił lawinę spekulacji, że Dome miałoby być tak naprawdę nieoficjalną próbą wejścia Hondy do F jeden, która to próba, jeżeli okazałaby się udana, miałaby wkrótce spowodować wystawienie przez Hondę fabrycznej ekipy bazującej na zespole Dome. Japońska marka jednak stanowczo zaprzeczyła tym spekulacjom oraz tak ścisłym powiązaniom z Hondą.
Samochód został ukończony na początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i jego oficjalna prezentacja odbyła się osiemnastego marca w Tokio. Plany Dome zakładały testowanie samochodu przez cały rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty na europejskich oraz japońskich obiektach. Ostatecznie do testów na europejskich obiektach nie doszło, samochód został jednak wielokrotnie przetestowany w Japonii. Pierwsze testy odbyły się dziesiątego i jedenastego kwietnia na torze Main Circuit. Przez cały rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty odbyło się bardzo wiele sesji testowych bolidem Dome F sto pięć. Najważniejszą z nich była jednak ta ostatnia, która miała miejsce na Suzuce trzydziestego i trzydziestego pierwszego października i odbywała się ona niedługo po rozegraniu Grand Prix Japonii Formuły jeden. Zespół chciał w ten sposób porównać swój bolid do ówczesnych bolidów F jeden. Aby wiernie odtworzyć warunki panujące na torze, Dome przywiozło na te testy także bolidy z japońskiej Formuły trzy tysiące oraz samochody Formuły Nippon, aby odpowiednio nagumować tor. Za kierownicą bolidu usiadł Naoki Hattori. Wynik testu okazał się jednak niezadowalający. Najlepszy czas, jaki udało się Hattoriemu wykręcić, to jeden czterdzieści sześć dwieście siedemdziesiąt. Dla porównania, czas uzyskany przez Jacques'a Villeneuve'a, który dał mu pole position w kwalifikacjach, wyniósł jeden trzydzieści osiem dziewięćset dziewięć. Strata wynosiła więc ponad siedem sekund. Zespół bardzo chciał zadebiutować w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, jednocześnie nie chcąc debiutować w roku dziewięćdziesiątym ósmym ze względu na wejście nowych przepisów, które wymuszałyby zaprojektowanie zupełnie nowego samochodu. W trakcie testów i po ich zakończeniu zespół regularnie wprowadzał zmiany w nadwoziu i aerodynamice. Niestety auto nadal było bardzo wolne, a ponadto mocno awaryjne. Ostatecznie zespół nie zebrał odpowiedniego budżetu, aby wystawić bolid w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku ze względu na niewielkie zainteresowanie japońskich sponsorów. Projekt ostatecznie upadł, a jedyny wyprodukowany model Dome F sto pięć obecnie znajduje się w fabryce tej firmy w Japonii. I to tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że Wam się on spodobał. Koniecznie zostawcie łapkę w górę oraz komentarz. Jeżeli pod tym filmem uzbiera się w sumie sto łapek w górę, przygotuję dla Was kolejną drugą część z kolejnymi bolidami, które nigdy nie wzięły udziału w wyścigu Formuły jeden. Zachęcam Was również do wspierania mojego kanału na YouTube. Wsparcie pomoże mi w tworzeniu coraz lepszych, coraz ciekawszych filmów specjalnie dla Was. Zapraszam Was też już na kolejny film, który na moim kanale już wkrótce się pojawi. No i do usłyszenia.